Najczęściej właśnie były, często były te klucze. Klucze miasta Krakowa, Warszawy, Poznania, Łodzi, Andrychowa, Częstochowy. Takie symboliczne, najciekawsze są tutaj wystawione. Bursztynowy różaniec, herb Ojca Świętego. Ojciec Święty był oznaczony pierścieniem generała Hallera. To jest ten pierścień, który mu wtedy wręczono. Miniatura drzwi gnieźnieńskich. Na minerale spod Sandomierza, krzemieniu pasiastym, taki tylko pod Sandomierzem występujący ten minerał, zrobiona jest statuetka świętej Jadwigi Królowej, dar od Liceum Katolickiego świętej Królowej Jadwigi dla Ojca Świętego z Sandomierza. Wojewoda Podlaski ofiarował Ojcu Świętemu taką księgę z widokiem Wigier i Drohiczyna i właśnie przekazał na upamiętnienie tej wizyty Ojca Świętego tam w Wigrach. Od Akcji Katolickiej pamiątka. Z instrumentów muzycznych, które Ojciec Święty otrzymywał, zrobiona tu taka wystawa. Róg od Krakowiaków i Górali w dwa tysiące drugim roku, jak Ojciec Święty był w Krakowie. Poniżej akwarelka z Limanowej i dzwonki owcze przywiązywane owieczkom na hali.